Cześć, witam Was z mapy Goliszew 2.0 dla Fs 22 albo Farming Simulator 22, jak to woli. Ja nazywam się Robski i postaram się Wam tą mapę przedstawić, pokazać. Jestem w punkcie startowym, to jest pierwsze gospodarstwo, możemy to gospodarstwo sobie nabyć. A no to obejrzyjmy sobie to gospodarstwo. Jest tutaj taki ładny, jak ja to mówię, teren rekreacyjny, ławeczka. Również hamak z piłką, którą możemy sobie chwycić. No, wygląda to tak, taki mały domek, który podejrzewam jest to taka trochę inwencja twórcza autora mapy. Trochę garaży. Wygląda to bardzo ładnie. Jak widzicie, zaczynamy bardzo z fajnym budżetem 3 milionów. To jest troszeczkę inaczej niż w większości map, więc budżet jest bardzo fajny. Jakby co, to przepraszam za mój głos, ale mam ostatnio trochę paskudny głos, ponieważ przez kilka dni nie mogłem mówić, a dzisiaj mogę już coś nagrać, ale mój głos nie jest jeszcze taki, jak powinien być. Chociaż chyba lepszy niż normalnie. Więc zaczynamy mapę. Mamy tutaj farmę krów i tak dalej. Jak widzicie, tu jest na kiszonkę silos, tutaj jest silos na zboże. I tutaj takie chyba ozdobnicze silosy, albo to podejrzewam, że są jakieś po zakupie mapy. No, zakupimy tą mapę, zobaczmy od razu. I zobaczymy, jak to tak wygląda w rzeczywistości. To tutaj. Tak. No i tutaj mamy, jak widać, tego. A i również tu możemy nabyć wapno. 20 tysięcy litrów widzę. A tutaj silos jest pusty. A co możemy tu zakupić? Nawóz. Fajnie. To, czyli takie silosy na wapno i nawóz. <clears throat> Tu możemy nabyć zboża. No ciekawe. Dobra. No bądźmy jakiś pojazd, coś fajnego, coś prostego i weźmy sobie na przykład pick-upa Rodeo. Starczy. Prawilna rejestracja PKA. O. Jak widzicie, rejestracja PKA WW33. Jest to rejestracja polska, kaliska, powiat kaliski.
Ano, gdzie takie rejestracje przychodzą? Rejestracje takie są z powiatu kaliskiego. Ja niedaleko mieszkam od Goliszewa tak naprawdę. Mieszkałem. Wychowywałem się niedaleko Goliszewa, bo jakieś niecałe 30 km. I chyba, o ile pamiętam, byłem raz w Goliszewie. Fajna wieś, taka malutka. Zobaczmy tutaj dalej mapę. Piękny sklep Grosik, jak widać. Miejscowość. Trochę autor dał trochę raczej niemiecko wyglądających budynków niż tak polsko, ale jestem to w stanie wybaczyć, bo o ile pamiętam, to mapa powstała, pierwsza wersja na Farming 22 powstała w momencie chyba sam na początku, zaraz jak wyszedł Farming Simulator 22. Była to moja ulubiona mapa z Farminga 19, w którego też grałem dosyć dużo. No zobaczcie, jaki fajny punkt skupu. Dawniej gdzieś tu była farma. Tutaj, o ile pamiętam, była to właśnie farma. Jedna z farm, którą można było sobie też zbudować samemu. I tu jest miasto już bardziej rozbudowane. No, niestety zyskało taki bardzo niemiecki wygląd. I straciło taki tego. <clears throat> Ale podobają mi się takie fajne znaki, takie jak widzicie, przedsiębiorstwa usługowe, transportowe. Naprawdę to mi się podoba. Tutaj Goliszew, Agromix, Mariusz Szatkowski, 566 789 148. No, chyba nie jest prawdziwy numer. Podobają mi się znaki. Idziemy tutaj odebrać naszego pick-upa z punktu sprzedaży maszyn. I punkt sprzedaży maszyn jest umieszczony tam, gdzie kiedyś była punkt sprzedaży zwierząt, o ile pamiętam. Teraz jest punkt sprzedaży maszyn w Goliszewie, centrum technologiczne, jak to nazwano, ładnie bardzo zbudowane, z serwisem na opony. No, bierzemy naszego pick-upa i jedziemy. No dobra. Jedźmy obejrzeć tutaj sobie nasz Goliszew. No i tu jest pierwsza część Goliszewa, chyba główna wieś, o ile się nie mylę. Widzicie, jest wieś. No i tu taki pasaż handlowy jest zrobiony też taki troszeczkę w stylu niemieckim. No, dlaczego, nie wiem. Widocznie bardzo były wykorzystywane alpejskie mapy, tekstury. Można tu wejść się ubrać, przebrać. Jak i również w własnym domku, który się kupi później, pobuduje.
Jest poczta i jak widać niemiecki skrzynka na listy, więc Niemcy przejęły Goliszew. Poza tym, no mówię, dlatego tak mi się wydaje, że mapa straciła ten polski klimat. Nawet tak trochę niemiecko wygląda. Żeby nie takie rzeczy jak tutaj zwierząt, czy ten lewiatan tutaj, to naprawdę by powiedział, że to można pozamieniać trochę budynki i zrobić z tego niemiecką mapę i powiedzieć, że to jest Oberhausen albo coś w tym stylu i moim zdaniem też by to przeszło. Tutaj stacja paliw, jedna z dwóch bodajże, jest jeszcze jedna i można też zatankować na okolicach. Kolejny skup, bardzo dużo skupów jest i bardzo różnych przedsiębiorstw w okolicach, no po przekątnej mapy. Jedziemy zobaczyć dalej. Jak pamiętacie tutaj, jeżeli graliście wcześniejszą mapę, tutaj też był skup taki zboża, o ile pamiętam. I tutaj jest, tym razem jest tutaj, kiedyś chyba tu nic nie było, były jakieś ruiny, o ile pamiętam. Tutaj jest kolejna część do wykupu i tutaj bodajże są owce, o ile się nie mylę, tak. Wygląda mi to na owce, więc tutaj można sobie wykupić i hodować owce. Jest zbiornik na paliwo, to wszystko. Jedziemy dalej. Bardzo mi się podoba to, że są rejestracje ala polskie, takie PKA. Fajnie to wygląda. Tutaj chyba jest Natural Oils. To na pewno się sprzedaje olej. Kiedyś to była mleczarnia. To jest chyba mleczarnia cały czas. Nie wiem. Tak mi się wydaje, to jest mleczarnia, tak. I tutaj kolejny skup zboża. <coughs> Przepraszam. No. Kolejny skup zboża. No i kolejny sklep. Kolejna część miejscowości, danej miejscowości. No dojedźmy to. No dobra, tu jest bodajże tartak, tak? O ile się nie mylę. Oryginalnie to był tartak, więc na pewno jest tutaj tartak.
No i tu jest pięknie zrobiony tartak. O ile się mi wydaje, nie ma tu znajdziek. Sprawdzałem, nie widziałem nigdzie znajdziek, więc jeżeli autor by mógł to dodać. Yazu mapa. Teraz tutaj, słuchajcie, tu jest fajny plac na budowę własnego gospodarstwa. Jeżeli byście chcieli wybudować własne gospodarstwo, to jest idealny plac. Jest w miarę płaski, w miarę fajnie zrobiony, więc naprawdę, słuchajcie, to jest idealnie no, zrobiony plac na własnego gospodarstwo w własnym zakresie. Jakbyście chcieli gameplay z tej mapy, napiszcie, chętnie zrobię gameplay. Jeśli będę miał czas, ale naprawdę napiszcie w komentarzach, jeżeli byście chcieli gameplay. Jest to mapa bardzo duża, więc idealna na multiplayer. Tak, tutaj jest, co tutaj jest? Tutaj jest wieś, cała wieś. Mapa jest naprawdę bardzo ładna, jeśli chodzi. Ale wiecie co, irytuje mnie to, bo jestem pewny, że jest użyta górska mapa, bo te góry mnie irytują. Trochę mnie to irytuje. Nie chcę. Ponieważ dlaczego? Gdzie kurde w Goliszewie są góry? Naprawdę nie ma tam gór. Wierzcie mi, tam nie ma gór. Tam jest płasko. Takim ciekawym szczegółem, zaraz wam pokażę, dojadę. Jeśli chodzi o Goliszew, to zaraz wam pokażę, niech dojadę najpierw na miejsce. W ogóle Goliszew, jeśli chodzi, te okolice są znane z buraka cukrowego. Tak, tam jest naprawdę dużo buraka cukrowego. Było w każdym bądź razie, nie wiem, jak w dzisiejszych czasach, kiedy ja tam się wychowywałem w tych okolicach, burak cukrowy był podstawą. I tu jest, zobaczcie, kolejne takie miejsce do inwestycji. To bodajże jest, wejdźmy, co tu jest? A, jakaś produkcja czegoś. Co to jest produkcja? Przetwórnia winogron. To wino tu produkujemy, podejrzewam. No, ale słuchajcie, jedziemy dalej. O! No i dojeżdżamy do kolejnego punktu, czyli to jest paliwa, stacja paliw. Taka ala trochę orlem albo orłem. No właśnie, no i słuchajcie, nie przerwałem tutaj z burakami cukrowymi i niedaleko była cukrownia z Biersk, Goliszewa, o ile pamiętam, no nie tak z Biersk, o ile się nie mylę. <clears throat> Ta cukrownia już dzisiaj chyba nie istnieje, ale kiedyś tam właśnie i taki polski cukier właśnie też jest w Goliszewie. Fajnie, fajny ten.
Tutaj jest biogazownia, jak widzicie, też jest ładnie taka bardziej w polskie klimaty zrobiona akurat biogazownia. To muszę powiedzieć, że się udało. <clears throat> No. Mapa wyszła chyba ze 2-3 dni temu, 3-4 dni temu na Fs22. I nie jestem pewny, czy to jest oryginalna edycja Yazu. Mam nadzieję, że to jest oryginalna edycja Yazu, bo Yazu zawsze robił tą mapę mniej więcej co i dobrze, więc jeśli chodzi o tą mapę, chyba Yazu naprawdę dobrze wyszło, chociaż nowe budynki trochę mi się nie podobają. No ale no, nie mogę na wszystko narzekać. Mapa jest fajna, naprawdę fajna na multiplayer. Ja rozumiem, że Yazu chciałby tak troszeczkę, żeby do innej uderzyła do innej społeczności też wielomiędzynarodowej. Pomógł na pewno w tym Yazu Daggerwin, który grał tą mapę w gameplayu na jego kanale. Jeżeli nie znacie Daggerwina, polecam, jest to fajny brytyjski twórca z Farminga Simulatora. Ma naprawdę świetne filmy i ja naprawdę lubię go oglądać od czasu do czasu. Także słuchajcie, jedziemy dalej, zobaczmy, co tu się dzieje. Tu jest następne pełnoprawne gospodarstwo, takie jest ładne, z wielkim domem w stylu bawarskim. No, niestety. I myślę, dlaczego Yazu zrobił tak to, a nie inaczej. Jak widzicie, to jest następne gospodarstwo z warsztatem, wielkim garażem, również z pięknym silosem i mniej więcej ze wszystkimi chyba owcami, też owcami, tutaj są owce i piękny garaże Holmana. Naprawdę ładnie to wygląda. Wygląda czysto, fajnie. Niemiecko. Naprawdę ta mapa wygląda niemiecko jak tylko może. No ale słuchajcie, jedziemy dalej zobaczyć tą mapę. O i tutaj jak widzicie są funkcje, gdzie kupujecie, to jest gdzie można kupić krowy, taki PGR z krowami, jak to kiedyś były te PGR-y popularne. Tu obie obory są z automatami, jak widzicie, łatwiejsze sprzątanie i znaczy łatwiejsze karmienie, sprzątanie też trzeba sprzątać. Także to ciekawe, to jest z tego dwa garaże. Zobaczmy, jaką pojemność mają te krowy.
200 krów, czyli taki fajny rozmiar obora, fajny rozmiar na 200 krów. No dobrze, no wracamy dalej, jeszcze jedziemy zobaczyć tutaj kolejne punkty skupów. I chyba, o ile pamiętam, to też były krowy oryginalnie, więc to się... Natomiast tam, gdzie były tutaj to gospodarstwo, o ile pamiętam, były kurczaki. Jedziemy do punktu, gdzie oryginalnie był punkt sprzedaży zwierząt. Nie wiem, czy pamiętacie, w część mapie można było różne zwierzęta kupować, również tutaj były inne zwierzęta. I tutaj mapa jest, tym razem są tylko i wyłącznie kurczaki. No, tak to wygląda, tutaj jest taki punkt na gnojówkę. Jedziemy teraz dalej. Trochę się spieszę, bo jest to jednak wielka mapa i chcę wam pokazać jak najdłużej w krótkim wideo. Więc bardzo przepraszam. Tu jest jeden z większych punktów skupu, również tu można małe przedsiębiorstwo kupić z tyłu. I tutaj można właśnie przetwórnię wełny kupić też, to przedsiębiorstwo nabyć. Jak widzicie. Za bagatela 60 tysięcy euro. No i kolejny punkt skupu obok, który skupuje. Fajne są opisy w dwóch językach, po angielsku, po polsku. No i tutaj możemy zakupić wielki silos dla farmy, jak widać. Oraz tutaj kolejny punkt sprzedaży. Bodajże punkt sprzedaży bel. Ja nie wiem, co tu sprzedajemy. Albo bele, albo... No nie wiem. Zaraz zobaczę, co to jest za punkt sprzedaży. Bioelektrociepłownia. Podejrzewam, że tu można kupić to i sprzedawać bele.
Albo sprzedawać tutaj różne inne materiały. Jedziemy więc z powrotem, zobaczymy jeszcze pozostałe. Popatrzmy sobie w międzyczasie na pola. Jak widzicie, pola są fajnych, różnych rozmiarów, są duże, nie kwadratowe, nie małe, więc naprawdę można tu się fajnie pobawić. Jest pól dużo, jak i można zobaczyć, jak zobaczycie tutaj, no jest różnorodność i to mi się podoba, jest różnorodność. Większość map albo ma same malutkie pola i jedno może wielkie. Tutaj jest fajna różnorodność i to mi się podoba. Pamiętam, że Yazu w dalszej odsłonie, tutaj jak się skręciło, były świnie do hodowli. Gdzieś tutaj były świnie do hodowli, o ile pamiętam. No zobaczmy, czy tu nadal są świnie, czy tu jest tylko... Nie, tu jest tylko już taki, nie wiem, to jakiś skup punktów. O nie wiem, tu gdzieś były zawsze świnie do hodowli, teraz nie ma już świni. Widocznie nie chciało mu się. Można pewnie kupić. No dobra, cofamy. Nie wiem, ale mnie się wydaje, że hodowla świni w Farming Simulator to jest naprawdę trudna, trudna robota. Dobra, przejdziemy dalej do mieści. Trudna robota. Tego nie wiem, nigdy się nie biorę za hodowlę świni, krowy, kury, konie nawet. Wow, sorry. Przepraszam, nie chciałem. Skoda Octavia pójdzie do blacharza. Ale chyba tutaj kolejne chyba kurniki, o ile się nie mylę. Zobaczmy, zejdźmy tutaj. Halo, jest tu kto? Tak, to są kurniki. Więcej kurników, więcej kur. Wszystko zrobione w takim ładzie i składzie. Są również tego. I jakieś na maszyny. Są różne opcje inwestowania. Co zauważyłem, że jeżeli chcemy budować własną farmę, no to potrzebujemy zwiększyć ilość dostępnych farm.
Dostępnych zagród dla zwierząt, ponieważ mapa wykorzystuje więcej niż 10 i po prostu wtedy nie pozwala nam. Także jakbyście chcieli, musicie taki mod ściągnąć również, który wam pokaże, jak wygląda taka mapa, który wam zwiększy ilość, po prostu zwiększy ilość zagród dla zwierząt. To chciałem powiedzieć. Kiosk. No i tu jest kolejny taki punkt, raczej garażowy, mi się wydaje, bo tu nie ma żadnych tych usługowe, transportowe. Fajne by było to na roleplaye na pewno. Na pewno by można to zrobić fajny roleplay. Może jakby ktoś był zainteresowany zrobieniem ze mną roleplaya, to zapraszam do współpracy. Jak widzicie, no naprawdę fajnie, szczegółowo miejscowość jest zrobiona, że jest fajna, taka nienapchana. Jest wszystko fajnie zrobione. Natomiast jest bardzo niemiecko. Powiedziałbym, czuję się bardziej jak w Niemczech niż w Polsce. No cóż, że wszyscy jeżdżą na saksy z tych okolic do Niemiec, to nie znaczy, że musi to wyglądać niemiecko. No i tutaj trochę mam pretensje do Yazu, że nie postarał się zrobić tego lepiej. Więc wróciliśmy do punktu wyjścia, wróciliśmy na nasze gospodarstwo. Aj, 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 aj. Złapałem się w bramę. Okej. O. Punkt wyjścia. I mapę już wam pokazałem wam chyba najważniejsze punkty. Znajdziek na mapie nie ma. W każdym razie nie znalazłem żadnego punktu, żeby były. Co tutaj jest? Tutaj jest taki chyba obora dla krów. Ale to jest silos na ziemniaki i buraki. No dobra, to jest taki silos. No dobra, słuchajcie, powiem tak. Mapa jest ok.
Ale straciła cały polski klimat z poprzednich odsłon tej mapy. Co dla mnie, moim zdaniem, nie podoba mi się to. Ale to jest moje zdanie. Chyba że są gry gdzieś, kurde, trzeba by popatrzeć, jak jest domek, to jest gry. No. Nie wiem, co sądzić o tej mapie, także naprawdę nie wiem. Jest to fajna mapa, można pograć, ale nie ma polskiego klimatu. W ogóle. Z wyjątkiem może paru drobnych szczegółów. Poza tym, jak ta brama. Poza tym reszta to wygląda, kurde, jak w zachodnich Niemczech. Gdzieś w Bawarii albo gdzieś. Jak ktoś był, to będzie wiedział, o co mi chodzi. I w porównaniu, mówię, z poprzednią częścią jest dużo, dużo. Straciła całkowicie ten klimat. I tak mi się wydaje, że nie ma tego wielkopolskiego klimatu, jest taki bardzo bawaryjski klimat. No nie wiem, co sądzić o tej mapie. Naprawdę nie wiem. Chyba wezmę tą siódemkę i pójdę kosić trawę. No bo to innego, nic nie wiem, co na ten temat myśleć. Nie wiem, dajcie mi znać w komentarzach, co wy na ten temat myślicie. Słuchajcie, no to na dzisiaj będzie koniec. Jeżeli mapa wam się podoba, to fajnie. Jeżeli nie, dajcie znać w komentarzu, powiedzcie, dlaczego wam się nie podoba. Też chciałbym wiedzieć, dlaczego wam się nie podoba. Napiszcie, dajcie lajka, jeżeli wam się podobał mój film. Subskrybujcie mój kanał, zapraszam do subskrybowania. Będzie więcej materiałów tego typu również. Jak i gameplay, jak troszeczkę dojdę do siebie bardziej, nie będę jak chorchał jak stary świat 126p. Ja dziękuję za oglądanie. Nazywam się Robski. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Cześć.